Dzień dobry, witam serdecznie w pierwszym odcinku nowego sezonu FIFA 23. Wjedziemy w ten sezon z buta. Drzwi wywalimy, ale nie tylko drzwi. Razem z futryną jebnie. Okej, pierwsza paczka z podglądem na start, zobaczymy, kilka paczek otworzymy. To tutaj sobie trafimy. Jest Anglia, jest SP. No to Gallagher. Gallaghero. Lecimy z kolejną paczuchą. Moi mili. A tu się lampy nie palą, a jak się lampy palą, to jest zawsze lepiej. Ritz. Coś tam se leci, nie? Ale byle co jak na razie. No daj mnie to. Zapal te lampiony. Co tu mamy? Acerbi. <laughs> No, siemano, kuźwa, tęskniłem w ciul. Kolejna paczucha. Lecimy. Ogólnie coś na drafty na pewno, że zostawię, będziemy je grali. Nie wiem kiedy, jeszcze poczekajmy, coś potrafiamy, może coś się jeszcze uda chapnąć. Aido. Lecimy na koncie 3300. 3300 teraz. O, lampiony palą, co tu będzie, co tu będzie? U, Araujo. A co najśmieszniejsze, ja go mam. Kolejna paczka. Ale to leci. Ale lampiony nie palą, raz zapalili, już prądu im szkoda. Lampiony palą. Znowu? Ja pierdolę, naprawdę? Dwa razy? Powiedzmy, że już mamy mniej więcej 8 koła zarobione. Takie pewne, chyba pewne. Dobra, kolejne FIFA Pointsy. Johane. Palą się, ale się nie gadaj. Ja pierdolę, czaisz to? 5 koła. 5 koła? Jeszcze się nie spotkałem z taką rzeczą. Lecimy, dwie paczki ostatnie. Jeśli dobrze liczę. Pali się, ale się pali. Kurwa Foden! Dzień dobry! No dobra, to zaczniemy sobie pierwsze spotkanie. Grom śmigło kontra jakiś sport. Ale tu będzie skład pewnie. O, ależ on się nie pierniczy, widzę. No, coś tam mu poleciało, nie? Nam to takie placki trochę, ale cóż. No nie. Przede wszystkim Ultimate, ale ogólnie na kanale będzie się pojawiało dużo kariery. Content będzie oparty o to właśnie. Nawet, no powiedzmy, do 3 trybów dojdzie, no bo oj. Był tu Power Shot, którego jeszcze nie używałem, bo nie jestem jeszcze taki wariat, że się boję, że zabiję bramkarza. No i widzicie, co tu się dzieje, widzicie? Myśli interweniować Dudek, ale jak widać zjebał totalnie. Nie podoba mi się ta kamera, ja ją zmieniam w trybie natychmiastowym.
No odbitka, pierwsza odbitka. <laughs> Spoko i tak. Dobra, to jest standard, nie? Ogólnie. W tych draftach u nas. Się tak zawijałem powoli, że już to jest szok. Jak w PESA bym grał, się czuję. Z bramką, chociaż honor jest. Dwie złote paczki, proszę państwa. Nawet srebrnej nie dostałem, tylko dwie złote. Czajcie to? To może być taki walkout. Ho, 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 po prostu. Albo Mark Rocka może być. A zatem przejdźmy do pierwszego spotkania w Division Rivals. Zakupiłem tutaj Ansu Fatiego do zgrania, żeby było. Po co to komu? Może coś jeszcze się trafi. No nie? No tak. 4 paczki do otworzenia są jeszcze. Zaczynamy pierwszą. I są jakieś światełka. Jest Niemiec, jest SPO. Jest Müller i jest walkout. I co, opłacało się? No. Tutaj wyjdzie. No jest ten sam herb, to się już ceni. HOCFC. No ma już taki starter fajny na tą Premier League. Jest! Muriel z pierwszą brameczką. Przynajmniej odpowiednio. No i przestawiłem się. Widać, że ci bramkarze nie są normalni w tej Fifie i to zaraz będzie naprawdę spaczowane. Piękna piłka. Sam gościu pewnie tak nie chciał, ale powiedzmy, że miał to zaplanowane. Nunes, Nunes, Nunes. Ale wszystko przechodzi sobie, nie? To jest śmieszne. No nie jest to fajne. Jest to dziwne naprawdę. Okej, okej. Gavi. Gavi to nie bardzo tak, nie? Ależ no. No takiego czegoś, to takie coś to już obroni, nie? Ale środek jak mój dostaje piłkę, bez szans wtedy, nie? Oczywiście. To właśnie jest z wami. Dobrze! Ares. Ledwo co sięgnął. To strzał dziwny. Na szczęście poskutkowało to.
No, pewna bramka to była, to nie było czym w ogóle tutaj co zrobić. Kamada. Jest bramka. Pięknie, Kamada. To jest ten Nunes? Mhm, wylew. Bramka. <laughs> FIFA 23. Witam serdecznie. Witamy! Dakar jebany. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Coś trafiliśmy, coś zagraliśmy. Trzeba się uczyć na nowo tej gry, bo widać, no jest co innego całkiem. Jest całkiem co innego, ale fajnie. Początek sezonu, więc trzeba wjeżdżać z buta konkretnie. No i co? No i to by było na tyle w tym odcinku. A już wkrótce zaczynamy karierę zawodnika. Więc suba, łapa, wbij na drugi kanał, który będzie w opisie i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Na razie.
And that's facts.